Cześć widzowie, dzisiaj gramy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Drugie podejście. Drugie podejście, bo wcześniej mi nie wyszło. I sami wiecie, teraz ogarniam bardzo. Już wszystko wiem praktycznie, mam taką nadzieję. <laughs> Ale ogarniam dużo, bardzo. Okej, no chodź. Tu. Dobra. Nie wrzucaj. Dobra, dobra, dobra. Mm, mamy tu drewno? Nie, nie mamy. Ale dobra, na razie tu pójdę po skrzyneczkę. Co to? A, bo to kawałek drzewa, ja myślałam, że... Amunicja do rewolweru, okej. No nie! Dobra, let's go po kolejną. Dobra, tu nic nie ma, tylko ta skrzyneczka. Dobra, torba, nice, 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 nice. Dobra. Wszystko już po prostu oddam. To tylko wezmę na jeden slocik i pójdę po kolejną skrzyneczkę. Dobra, kolejna skrzynka. Już ktoś nie żyje, o mój Boże. O, a tu ktoś mięso zostawił. I mnie wilk goni.
Tu. My drewno <laughs> potrzebujemy. Bardzo dużo. Siema. Jak mnie wykiwał chłop. No. E, do... Mm, dobra, tu wywal. Weź, żeby nikt mi nie zabrał. To i to. Dobra. Dobra, daj mi trochę żarcia. Mhm. E, dobra, siekiera, bo mam dobrą torbę. E, włócznia. Mamy drugi poziom, mamy... O, ktoś już stworzył. Potrzebujemy tego, żeby stworzyć barykady. No weź postaw. O, o, o. Fajne. Właśnie. Dobrze, ziomuś. Muszę teraz bardzo dużo tego posadzić. Bardzo dużo sadzonek, jak wypadnie. Sadzonki jest bardzo, sadzonki są bardzo ważne, żeby je sadzić właśnie blisko ogniska, bo wtedy po prostu macie free drewno. Za free drewno. A jak posadzicie dużo, no to ha, mega dużo ten, to mega dużo zbieracie tego drewna i w ogóle. Bum, bum, bum. Sadzimy, idziemy po drewna. Dobra.
Sadzisz, wylecz mnie teraz. Nie, chłopie, nie wyleczę cię, bo nie mam bandaża. Co to było? Dobra, nieważne. Radio. Żarcie, więcej żarcia. Drewienko. Tutaj też jest drewienko. Noc się zbliża. Więc tylko tutaj posadzę i wszystko tutaj, tu biorę, tutaj. Ile mam w tym drewna? Super! Nadal zero. E, właśnie, muszę odkryć. My już mamy dziecko. Jedno. Co to jest? Mocny! Tak, dwie części. Pa!